Cześć.
Cześć. Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy menu numer 13, amerykańską rację żywnościową. Cheese tortellini in tomato sauce. Zobaczymy, co jest w środku. To są nowe menu, one są trochę inaczej pakowane niż tamte wcześniejsze. W taką folię przezroczystą. Otwiera się trochę inaczej. Mamy już rozpakowane całe nasze menu. I po kolei co my tutaj mamy? Lemon Lime Beverage Powder Nut Fruit Juice, czyli będzie pewnie napój lemon lime cytrynowo-limonkowy, ale niestety nie fruit, tylko po prostu pewnie sztuczny jest. Dry Roasted Peanuts, będą jakieś orzeszki prażone. Recovery Trail Mix with Pretzels. Ciekaw jestem, czy to będzie jakieś precelki. Nie kojarzę czegoś takiego. Tutaj mamy Chocolate Peanut Spread. Będzie coś w stylu Nutelli?
Możliwe.
Chyba tak.
Orzechowo-czekoladowy krem.
Krakersy. Tu jest nasze główne danie. Tortellini in tomato sauce. Cheese tortellini. No i nasze akcesoria. Gumy, zapałki, suche chusteczki, mokra chusteczka, łyżka, sól, crushed red pepper, czerwony pieprz. No, zabieramy się od razu za podgrzewanie naszego głównego dania i zaraz resztę będziemy sobie otwierać. To nasze menu jest dosyć nowe, dosyć świeże. To jest pakowane w zeszłym roku, czyli w 2023. Nalałem wodę i od razu to wystartowało, robi się strasznie gorące. Chyba troszkę ulepszyli tą formułę tych podgrzewaczy, bo naprawdę momentalnie startuje. I co my tutaj mamy? Orzeszki. Wyglądają jak orzeszki ziemne prażone. Tego masła czekoladowego nie będę wyjmował. Zrobię od razu smarowanie na krakersy chyba bezpośrednio. Krakersy białe, czyste, niewarzywne, szkoda. Troszkę połamane. A tutaj jakieś precelki, jakiś miks z precelkami.
Miks orzechów.
Miks orzeszków, tak jest, ale fajne. Guma cynamonowa i odłożymy sobie na razie niektóre rzeczy na bok. Jeżeli będzie potrzeba, to ich później użyjemy. Napój zrobię chyba w tej torebce.
Łatwiej wymieszać.
Łatwiej wymieszać, tak. Tą torebkę praktycznie całą zalewa się wodą, do pełna prawie.
Otworzymy może to masełko orzechowe i rozsmarujesz już na kanapki. Takie wydaje mi się to menu jakieś małe. Mało rzeczy mamy tutaj.
Monotematyczne trochę. Tu orzeszki, tam orzeszki, jeszcze jest malowidło orzechowo-czekoladowe.
Dużo orzeszków.
I tylko jeden napój.
No, ciężko to wycisnąć. Ale pachnie jak Nutella.
Dobre.
Dobre, spróbowałem troszeczkę. To nie jest jak Nutella, to jest jak masło orzechowe, słone, z dodatkiem czekolady. Nalejemy sobie napój. Ciekawe, czy się rozmieszał.
Ale kolor. Już kiedyś było coś takiego.
Chyba tak.
Chyba ten sam.
I rozmieszał się bardzo fajnie. Nic nie zostało w środku, ani śladu. Możliwe, że jakaś też nowa receptura i lepiej się to rozpuszcza. To co, próbujemy po kanapeczce?
Tak, zaczynamy.
Wiesz, do tego mogą orzeszki pasować.
<gasps> Orzechy z orzechami.
Orzeszki z orzechami.
I jeszcze z orzechami.
Bardzo dobre. Słodkie, słone, orzechowe.
Mało słodkie, takie delikatnie.
Fajnie. Tak, ale chodzi o to, że czuć słodycz.
Czuć, chociaż bardziej czuć sól i orzechy, trochę czekolady. A krakersy wydaje mi się, że trochę są inne. Bardziej kruche.
Czy są odrobinę cieńsze, czy mi się wydaje? A tak.
Chyba są cieńsze.
Orzeszki, normalne orzeszki ziemne. Prażone na pewno, ale czy solone?
Chyba tylko prażone.
Coś mi się tak wydaje, że tylko prażone. Nie czuć tam za bardzo soli. Można w sumie posolić, ale po co? Dobre, w smaku. Do kanapki pasują, jak nasz napój. Jest trochę taki sztuczny, ale jest smaczny.
Nie jest bardzo słodki. Jest taki orzeźwiający trochę nawet. Delikatny.
No jest fajny. Nie ma tych chemicznych posmaków takich.
Chyba też go zmienili troszeczkę.
No, możliwe, że tak. To są precle. Takie kulki preclowe.
Okrągłe? Aha.
Smakują jak paluszki, jak precle, tak podobnie.
Mhm, jak paluszki. Delikatnie słone. No śmieszna formuła, że kuleczki.
Kuleczki pewnie dlatego, że i tak z precli takich normalnych niewiele by zostało. I tak pewnie by się połamały w takim menu. A kuleczki przynajmniej się nie połamią. Wytrzymalsze są. Migdały. Smaczne migdały. Po prostu nieprażone, niesolone, zwykłe migdały. Tu mamy orzeszek chyba ziemny.
No taki duży.
Nierozłupany po prostu. A ty masz rozłupany. A tu nerkowiec. Nerkowiec dobry, słodki taki.
Może też znajdę. Jest kawałek.
Fajna mieszanka.
Ale nerkowce najlepsze.
Najlepsze, bo takie słodkie trochę, prawda? Takie najwięcej smaku mają.
Mhm. Ale te orzeszki ziemne trochę smakiem się różnią od tych.
Inaczej prażone. Może jedne są prażone bez tłuszczu, a drugie są smażone na przykład. Bo w sklepie też możemy kupić orzeszki albo prażone, albo smażone. I różnią się smakiem.
Te są delikatniejsze.
No, napisane było, że są, te były dry roasted, czyli na sucho, czyli prażone po prostu, na sucho, bez tłuszczu. A te prawdopodobnie są smażone. I czuć różnicę, jak się gryzie. Te są bardziej suche, bardziej chrupkie, bardziej się rozpadają, takie twardsze są. Te są bardziej miękkie, wilgotniejsze są, jak się gryzie. Czuć, że jest różnica w konsystencji, w strukturze orzecha. Sądzę, że nasze danie główne się już zagrzało. Mamy nasze danie główne.
Otwieramy, wyjmujemy i zaraz będziemy próbować. Jestem ciekaw, cóż to takiego? Jak to smakuje? Pachnie mocno pomidorowo. Podobne do menu którego? 12? W 12 mieliśmy ten elbow macaroni.
Makaroni, tak.
To było 12 czy 11?
12.
Bardzo podobnie pachnie, bardzo podobny sos prawdopodobnie tutaj jest. Też taki dosyć gęsty.
A czy to jest mięsne?
To jest mięsne? Pewnie tak. Chociaż było napisane, że cheese tortellini.
To może być bezmięsne znowu.
Sprawdźmy tutaj. Raczej tak. Raczej bez mięsa. Próbujemy?
Duży makaron.
No bo to jest tortellini przecież. To są takie uszka jakby, coś takiego.
Mhm. No właśnie, chciałam tak rozdzielić sobie. Nie widać do końca tego kształtu, bo jest oblany sosem.
No tak jak uszka, coś takiego, taki zawinięte.
Bardzo ładnie pachnie ten sos.
Jak? Dodajemy pieprzu.
Dodajemy pieprzu zdecydowanie.
Jest niedoprawione akurat to.
Tak.
Tak jak poprzednie menu wszystkie były dobrze doprawione, były pikantne. Tak to jest takie mdławe. Zobaczymy od razu tutaj ten pieprz. Ciekaw jestem, czy przy wszystkich racjach teraz będzie pieprz. O, tutaj jest ta mieszanka ostra, tak mi się wydaje. Sypać wszystko? Nie.
Nie, nie syp wszystkiego.
Jest smaczne ogólnie. Jest mocno pomidorowe i serowe, ale jest za mdłe. Brakuje tutaj pieprzu jednak. Teraz lepsze.
Zdecydowanie lepiej na ostro.
A po prostu makaron z serem i sosem pomidorowym. Tak naprawdę.
Tak.
Nie ma w tym jakoś super dużo smaku.
Jest smaczne, ale jedliśmy lepsze.
Do zjedzenia, ale nie zachwycam się. Ten napój pasuje, żeby to popić.
Ten napój naprawdę jest smaczny.
Jest. W porównaniu z tym, co było wcześniej, to bardzo.
Jak taki izotonik. Czekaj, jakieś
To jest cytrynowo-limonkowe, więc nie jest mocno cytrynowe, nie jest kwaśne.
limonkowe.
Jest przyjemne, jest słodkawe nawet.
Mhm. Jak takie napoje. Typu Powerade, jakieś takie i...
No po prostu jak napój cytrynowy, cytrynowo-limonkowy. Słodkawe, nie jest kwaśne, delikatnie kwaskowe może. Czuć po prostu smak cytryny i limonki.
Mhm.
Zjadamy. Może teraz damy Wam czas na kliknięcie łapek w górę i subskrypcji. Myślę, że to jest najlepszy moment teraz. My sobie to kończymy, jemy, a Wy tam sobie kliknijcie. Pomóżcie nam rozwinąć ten kanał. Poślijcie filmy gdzieś dalej, udostępnijcie znajomym. Zielone. Możemy pochurpać teraz orzeszki. No i jak? Menu całkiem spoko, poprawne, no nie?
Tak, ale nie jakieś wybitne.
Ale bez szału, bez szału, bez rewelacji.
Mhm.
Mało jakoś tak tych rzeczy było. Brakuje mi tu czegoś.
No.
Wydaje mi się, że w tych poprzednich było więcej rzeczy. No mieliśmy zawsze albo jakieś masło orzechowe, do tego dżem.
Ale też często do tego był jeszcze jakiś na przykład baton, albo jakieś cukierki, giżelki.
Chyba. No właśnie, a tu mamy powiedzmy orzeszki, takie dwie przegryzki.
Orzeszki, orzeszki. I tak.
Bardzo, bardzo podobny jeden temat właściwie.
Dwa chrupacze.
To smarowidło też właściwie to samo, bo orzechowe, więc trochę nudno, nudno trochę.
Monotematycznie bardzo.
No i danie bezmięsne.
No, takie to delikatne wydaje mi się.
Pozostał taki niedosyt.
No.
<laughs>
No ale dobra, no jedna racja taka akurat.
Ale smacznie. Jak na jeden posiłek.
Ciekaw jestem kolejnych racji. Mam nadzieję, że wy też. <laughs>
Biorąc pod uwagę, że poprawili się w napojach, w krakersach.
No. Tak. To masło orzechowe też bardzo dobre.
Bardzo dobre, tak.
W sumie fajna opcja zamiast masła orzechowego i dżemu. Coś takiego też pasuje.
Takie smarowidło czekoladowe. Chociaż ta czekolada nie była jakoś mocno wyczuwalna. Tak delikatnie zmieniła smak.
Bo to było masło orzechowe z czekoladą czy z kakao.
Pewnie z dodatkiem kakao.
Chocolate peanut spread, no więc czekoladowe <clears throat> masło orzechowe. No jak dla mnie może być, ale jedliśmy lepsze menu. Zapraszamy na kolejne filmy. Zerknijcie też na poprzednie. Do zobaczenia. Na razie.
Cześć!